Hejka wszystkim, a dzisiaj pokażę wam, co mam w szkatułce. Tak więc zaczynamy. Tutaj jest moja szkatułka, wyciągnę ją i będę wam pokazywać po kolei. Tak się prezentuje moja szkatułeczka. Jest ona taka, o, yy, jest taka szklana jak lustro. Tutaj ma takiego motyleczka, a w środeczku ma takie zamszowe jakby ścianki. To ja może tą szkatułeczkę przesunę na bok i będę wam tutaj wykładać te wszystkie rzeczy. Na samym początku mam tutaj taki różowy wisiorek z kluczem wiolinowym i ja go sama robiłam na urodzinach mojej jednej koleżanki. Tutaj mam taką bransoletkę z takim serduszkiem i dostałam ją od mojego chrzestnego bardzo dawno temu. Następnie mamy taką bransoletkę z serduszkiem i ja ją akurat dostałam na komunię. Teraz mamy taki łańcuszek, go kupiłam na Maganie. Tu mamy kolejną bransoletkę i ją również dostałam na komunię. Teraz mamy taką bransoletkę z motylkiem oraz kwiatuszkiem i ją kupiłam sobie sama. Następnie mamy taką bransoletkę i ją również robiłam na urodzinach koleżanki. Teraz mamy wisiorek, który dostałam i tutaj mamy puzelkę z napisem Best Friends Forever. I tutaj księżyc mamy z taką fioletową gwiazdeczką. Dalej mamy taką bransoletkę z, z moim imieniem. A ja ją robiłam bardzo dawno, <laughs> więc tak średnio mi ona wyszła. Później mamy bransoletkę, która z imionami moich, moich piesków. No ona była mega dawno <laughs> robiona. Później mam bransoletkę, którą sobie sama robiłam z napisem cute. Teraz jest taka bransoletka z muszelkami, ją również sobie sama kupiłam. Tutaj mamy bransoletkę, która mi troszeczkę nie wyszła i ja ją robiłam sama yy, z muliny. Tutaj mamy pierścionek, który sama robiłam z modeliny. Później mamy taką bransoletkę i ją dostałam. Później mamy znowu taką bransoletkę, którą robiłam razem z moją przyjaciółką. I mamy dwie takie same, oprócz tej zawieszaczki. Link do jej kanału macie w opisie. Następnie mamy bransoletkę z napisem Love, którą sama zrobiłam. Później mamy niebieski naszyjnik z takim piczkiem, go również dostałam. Tutaj mamy taką bransoletkę, którą również dostałam. Teraz mam taką bransoletkę z napisem A N G. Ją robiłam całkiem niedawno. Dalej mamy bransoletkę z napisem Wariatka.
O, tutaj. Kolejna bransoletka z moim imieniem. Tutaj mamy taką bransoletkę, która mi nie wyszła i ją robiłam y, sama. Teraz mamy bransoletkę, którą dostałam. Taka z kokardką. I z takimi różowymi koralikami. I już ostatnia rzecz, taki pierścionek również sama kupiłam.
Ok, a więc tak prezentowała się moja szkatułka. Jeśli ten film Wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapeczki do góry. A jeżeli podobają Ci się takie treści, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco i żeby nie ominąć żadnego odcinka ani shortsa. Zachęcam również, żebyście pisali w komentarzach, czy ten filmik Wam się podobał, czy był fajny, czy nie fajny, czy lubicie, jak nagrywam takie rzeczy. Oraz napiszcie, jakiś pom- jaki macie pomysł dla mnie na jakikolwiek film. Oraz zapraszam Was również na zakładkę społeczność, ponieważ tam się naprawdę czasami dużo dzieje. I są różne zapowiedzi, na przykład live'a odcinków oraz różne ankiety. I, i macie też tam tutaj w tej ankiecie pisać mi pytanka na Q and A, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Tak więc pa!